Witam Państwa komentator meczu Miedzi Legnica Sebastian Mierzejewski. W zeszłej rundzie wysłałem zgłoszenie, bo zobaczyłem na ich profilu facebookowym ogłoszenie, że szukają takich ludzi. No i pomyślałem, że byłoby fajnie po prostu spełnić jakieś swoje marzenia o komentowaniu meczu. Tym bardziej, że można to robić tam z jajem, prawda? I wczoraj do mnie zadzwoniła osoba z Orange Sportu z informacją, że chciałaby, żebym komentował mecz najbliższy z Flotą, więc no, nie mogłem odmówić, tak. Bramkarz Sandecji wykopuje piłeczkę do swojego najbliższego obrońcy. Ten, potykając się o własne nogi, podaje jak w angielskim futbolu, byle do przodu. Ja myślę, że to dodatkowy smaczek, więc będzie jeszcze lepszym meczem do komentowania. Tym bardziej, że tak jak Bogusław Baniak zawsze mówi, ofensywny futbol, więc będzie fajny mecz, emocje i dobra zabawa.
Mateusz Bany do Olka Ptaka, naszego latającego bramkarza w bramce, który nie pozwala przeciwnikom strzelać bramek.
Jakaś tam może podstawa się przyda, ale generalnie idę na emocje i spontan.
Idzie akcja. Nowacki, długie podanie na skrzydło. Jest nasz legnicki Messi. Madejski podaje do Łobodzińskiego. Wrzutka jest. Jest taki gol!